Cześć, witam wszystkich w kolejnym odcinku. Dzisiaj zaprezentuję Wam plugin GriefPrevention, który udostępnia nam tworzenie działek oraz zarządzanie nimi. Wiele graczy pytało mnie, jak taką działkę tworzyć, jak nią zarządzać, dlatego właśnie ten poradnik sobie tworzę, by nikt z tym problemu nie miał. Jeżeli nie grasz jednak na mc-day, tylko po prostu wyszukałeś taką frazę na YouTubie czy na Google'u, no to ten poradnik myślę, że i tak Ci pomoże. Chcę jednak zaznaczyć, że tutaj nie poruszę wszystkich kwestii, wszystkich komend, które nam udostępnia plugin, tylko takie podstawy podstaw, by materiał nie był zbyt długi. Także zapraszam do oglądania. Dwoma podstawowymi narzędziami do manewrowania w tym pluginie są patyk i złota łopata. Na serwerze można je odebrać pod tym kitem, czyli kit działka. No jak widzicie, otrzymujemy i łopatę, i patyk. To teraz do czego służą te dwa narzędzia? Więc kiedy klikniemy prawym przyciskiem myszy na ziemię patykiem, to pokazuje nam po prostu, czy ten teren jest zajęty. No jeżeli nie, no to oczywiście możemy tutaj postawić własną działkę. No i teraz tak, działkę można postawić na dwa sposoby, czyli łopatą i po prostu zaznaczamy sobie tutaj teren, prawym przyciskiem myszy, odchodzimy gdzieś tam po przekątnej, znów prawym, jak widzicie wyświetla nam się tutaj takie rogi nam się wyświetlają. Jest to blok złota i glowstone. No i właśnie to jest ta nasza działeczka. Jak teraz sobie klikniemy tutaj patykiem, to wyświetla się, że to jest moja działka, czyli gracza lethal.pl. I teraz tak, oprócz tego, że łopatą możemy tworzyć tą działkę, wyświetla nam ona na czacie jeszcze, ile punktów działki posiadamy. Punkty działki odbiera się za czas gry, może to być różnie ustawione na różnych serwerach, także tutaj nie zdziwcie się, jak na przykład będziecie gdzieś tam wolniej to otrzymywać, czy tam szybciej, czy ze startu dostaniecie bardzo dużo punkcików. I teraz tak, punkciki właśnie są, od tego ile mamy punktów zależy nasza wielkość działki, czyli po prostu podczas tworzenia działki one nam znikają, a kiedy działkę usuwamy, to te punkty nam wracają. Także teraz przejdziemy do komendy, która nam usuwa działkę. Jest to abandon claim. Po prostu stojąc na terenie działki wpisujemy tę komendę, klikamy Enter. No jak widzicie, działka znikła. Teraz patyk nam pokazuje, że ten teren jest nikogo. Dobra, teraz drugi sposób na stworzenie działki, czyli przez komendę ukośnik claim. Jak widzicie, stworzyło nam się to samo, tylko że bardziej równo, ponieważ tam, gdzie staliśmy, tu jest środek działki. I teraz pewnie zastanawiacie się, jak taką działkę poszerzyć. Z tym najwięcej graczy ma problem. Także łapiemy naszą łopatę, by nam się tutaj rogi wyświetliły. No i teraz prawym przyciskiem myszy klikamy na glowstone, on znika. Przesuwamy się gdzieś tam dalej. Klikamy ponownie prawym przyciskiem myszy na ziemię. Jak widzicie, nasza działka jest o wiele większa. Tak możemy robić z każdym rogiem, na przykład z tym. Cyk. Jak widzicie, wszystko nam się tutaj przesuwa. Możemy również ją zmniejszać.
No i właśnie tak to działa. Ok, teraz pokażę Wam, jak dodać gracza do takiej działki, do naszego terenu. Odbywa się to za pomocą komendy /trust i teraz wystarczy wpisać nick gracza, którego chcemy dodać do naszego terenu. Załóżmy, weźmiemy sobie Olifiaka. Mam nadzieję, że się nie wystraszy. No jak widzicie, pokazało nam, że nadano mu uprawnienia do budowania na działce. Także on teraz może sobie tutaj budować i teraz, jeżeli nie chcemy już tego gracza, to usuwamy go komendą untrust i oczywiście jego nick, Olifiak. No jak widzicie, usunięto gracza Olifiak z działki. Jeżeli nie wiemy, kto jest dodany do naszej działki, możemy użyć komendy trust list i wyświetlają nam się tutaj wszyscy ludzie dodani do działki. No, nie mam aktualnie dodanej żadnej osoby, dlatego tu się nic nie wyświetla. Dobra, teraz pokażę Wam, jak uczynić z danego gracza drugiego właściciela działki. Do tego służy komenda permission trust, no i nick jakiegoś gracza. Weźmy sobie znowu Olifiaka. No jak widzicie, nadano uprawnienie graczowi Olifiak do zarządzania uprawnieniami tej działce, czyli taki gracz na przykład może dodać inną osobę do naszej działki. Jest tak jakby współwłaścicielem. Bardzo ważną komendą jest komenda /claim list. Pokazuje nam ona na czacie nasze wszystkie działki. Jest to istotne, kiedy na przykład zapomnimy ustawić na działce home'a lub po prostu chcemy znać jej koordynaty. Mam nadzieję, że odcinek się spodobał i Wam pomógł. Jeżeli czegoś nie wiecie, pytajcie w komentarzach, ja chętnie odpiszę. No i pamiętajcie, by napisać również w komentarzach, czy chcecie pełnometrażowy film o GriefPrevention, gdzie poruszę wszystkie aspekty tego pluginu. Także mam nadzieję, że się podobało. Trzymajcie się, cześć!